WTA nie reaguje na przaśne zachowanie Sabalenki. Linette zabiera głos w sprawie przerw Świątek. Za wcześnie na radość, Iga może nie dogonić Aryny. Czy numer jeden może pozwolić sobie na więcej? Takie wnioski płyną po zachowaniu Aryny Sabalenki i jej sztabu. Po tym jak do sieci trafiło skandaliczne nagranie, na którym Aryna Sabalenka i jej sztab olewają nagrodę za drugie miejsce w Australian Open, nie ma żadnych konsekwencji. Mijają kolejne tygodnie, a do sprawy nie odniosła się ani sama zainteresowana, ani tym bardziej WTA. Temat został przemilczany, mimo że wystarczyło powiedzieć przepraszam, głupi żart, taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. WTA powinna wlepić symboliczne, na przykład 100 tysięcy dolarów kary i byłoby po sprawie. Tak mamy niesmak, bo przaśne zachowanie Sabalenki i jej sztabu zostało nomen omen olane. Trochę jakby sytuacja nigdy nie miała miejsca, chociaż miała. Z jednej strony to pokazuje podejście Sabalenki, czyli zwycięstwo albo nic, z drugiej jak czują się inne zawodniczki, które dają z siebie wszystko, żeby zbliżyć się do takiej nagrody numer 2. Sabalenka uchodzi za śmieszka w zawodowym tenisie, ale czy tym razem nie doszło do przegięcia? Z drugiej strony, czy to, co dzieje się w szatni, nie powinno zostać w szatni? Za Australian Open oberwało się nie tylko Sabalence, ale też Idze Świątek. Chodzi o te słynne przerwy toaletowe. Głos w tej sprawie zabrała Magda Linette. Na pewno są takie sytuacje, że ktoś wychodzi na przerwę do toalety, żeby wybić rywala z rytmu. Myślę, że to jest część gry, mówi Magda Linette w rozmowie ze sport.pl. Jej zdaniem to nie jest brudna zagrywka, jak to zostało określone. Przypomnę, że po półfinałowym meczu w Australian Open, w którym Iga Świątek dzielnie walczyła z Madison Keys, dużo mówiło się o słynnym już wychodzeniu na przerwę. Po przegranym secie Iga wzięła taką przerwę i z notesem pod pachą ruszyła do łazienki. Niektórzy sugerowali, że to celowo, żeby wybić rywalkę z rytmu. Iga wykorzystała ten czas do maksimum, czego przepisy nie zabraniają. Keys była wyjątkowo zdenerwowana i nawet próbowała przekonać sędziów do ukarania Polki, ale wtedy Iga wróciła i nic takiego nie nastąpiło. O tę kwestię właśnie sport.pl zapytał Magda Linette. Ta nie ma jednak wątpliwości, że jeśli wszystko jest zgodne z zasadami, a w tym wypadku tak było, można wychodzić do toalety, aby z niej skorzystać albo się po prostu zresetować. Nie ma to tak naprawdę znaczenia. Osoba, która gra, musi być na to przygotowana, ale to działa w dwie strony, mówi Linette. Takie wyjście do toalety może wybić z rytmu osobę czekającą, jak i samą zawodniczkę, która wychodzi. Uważam, że to po prostu jest część tenisa, tak mówi Magda Linette. No ale Idze Świątek zarzucano, że to brudna zagrywka i choć zgodnie z przepisami, to nie powinna tego robić. Zdaniem Linette, jeżeli ktoś nie przesadza, wraca w ramach czasowych i nie przedłuża przerwy, to jej zdaniem jest to żaden problem. Trzeba po prostu grać dalej i się skupić na tym, co dzieje się na korcie. I jak mówi Magda Linette, co trzeba podkreślić, jesteśmy na takim poziomie, że powinnyśmy być silne mentalnie, żeby znieść to, kiedy ktoś wychodzi do toalety. Zabawne, ale również śmiertelnie poważne. Podczas Australian Open, choć pewnie niektórzy powiedzą, że nawet trochę wcześniej, otworzył się nowy etap w karierze Igi Świątek. Ona sama mówi, że obecnie znajduje się w erze szybszych kortów twardych. I coś w tym jest. Wojciech Fibak przyznał, że dawno nie oglądał meczu kobiecego na tak wysokim poziomie jak konfrontacja Igi Świątek z Amerykanką Madison Keys w półfinale Australian Open. Polka przegrała co prawda 7-5, 7-6, 6-7, z czego, przypominam, ten ostatni set był niezwykle dramatyczny. Wspomniałem też o notatniku Igi Świątek. Okazuje się, że podobny ma również trener Aryny Sabalenki. W dobie smartfonów i tego, że wszystko można zhakować, okazuje się, że standardowy sposób zapisywania wniosków na papierze wciąż bywa przydatny. Iga Świątek, to już a propos rankingu, w najnowszym notowaniu pozostaje wiceliderką światowego rankingu tenisistek, a jej strata do pierwszej Białorusinki Sabalenki wynosi zaledwie 186 punktów. Tenisistki z czołówki mają przerwę po wielkoszlemowym Australian Open, więc nie doszło do żadnych roszad w górnej części zestawienia. Za Sabalenką i Świątek wciąż plasuje się Amerykanka Coco Gauff ze stratą ponad, uwaga, 2000 punktów do Polki. Za to już pod koniec tygodnia Świątek rozpocznie rywalizację w turnieju rangi WTA 1000 w Dosze, gdzie będzie walczyć o czwarty tytuł z rzędu. Białorusinka ostatni raz grała w Katarze w 2022 roku, gdy w ćwierćfinale pokonała ją Iga Świątek. Po tym jak Australijka Ashleigh Barty zakończyła karierę na początku 2022 roku, to Świątek przejęła miano światowej jedynki. Później dołączyła do niej Sabalenka i właśnie one są zdecydowanie najlepszymi tenisistkami ostatnich lat. Ale trzeba przyznać, że z ostatnich 12 imprez wielkoszlemowych Świątek wygrała 4, a Sabalenka 3. Pozostałe 5 turniejów tej rangi wygrało 5 różnych zawodniczek. To jeszcze a propos rankingu, Magdalena Fręch w najnowszym notowaniu utrzymała 28. pozycję, a Magda Linette spadła z 37 na 38 lokatę. Sabalenka najwyraźniej bardziej niż na pozycji liderki WTA woli się umocnić w świadomości kibiców. Białorusinka zdecydowała się wziąć udział w dwóch prestiżowych imprezach pokazowych. Pierwsza z nich to starcie z Naomi Osaką podczas turnieju towarzyskiego w Las Vegas 1 marca. A już dosłownie kilka dni później, bo 4 marca, połączy siły z Taylorem Fritzem, czwartą rakietą ATP, w rywalizacji mixta w Pucharze Eisenhowera. Nagroda z tej imprezy trafi na cele charytatywne, co jest bardzo fajną częścią tej imprezy. A propos tej niewielkiej przewagi Sabalenki nad Świątek, może się niedługo to zmienić i to wcale nie na korzyść Polki. Wszystko przez to, że Białorusinka ma do stracenia w lutym zaledwie 10 punktów, a liderką jest już teraz. Do tego Iga Świątek musi obronić ogromnego dorobku, bo chodzi o 1390 punktów. Jak waszym zdaniem Iga poradzi sobie podczas tego turnieju i czy uda jej się wrócić na miejsce liderki rankingu WTA? Jak oceniacie również ten brak reakcji na to skandaliczne było nie było zachowanie Aryny Sabalenki? Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze opinie. Na razie to tyle, dzięki i do zobaczenia.